Siemanko widzowie, z tej strony KaczekX. Dzisiaj będziemy grać znowu w Battle Talent, bo dobiliście 5 łapek w górę pod poprzednim odcinkiem i jak obiecałem, to nagram nowy odcinek. Dzisiaj gramy w poziom Arena Grobowiec 02. Raz go już zrobiłem, ale wam powiem, że to jest mega ciężkie. Jeśli też się nie uda, to raczej dopiero się będziemy widzieć, kiedy już będę kończył i raczej wygram to, bo serio, przejście tego jest mega trudne. Przynajmniej dla mnie jest to mega trudne. I tak w ogóle chciałbym też odpowiedzieć dla fana, fanki, czy jakoś tak. Powiedzmy, że fana, bo jest napisane, że jestem fanem. No, nie powiem, do której klasy chodzę, ale na pewno mogę powiedzieć, że nazywam się Kamil. Oh my god! Kiedy indziej bym odpowiedział na pytanie, do której klasy chodzę. Na razie nie mam takiego zamiaru o tym mówić. Ogólnie to już był nagrany ten odcinek, ale w czasie tego przypomniałem sobie, że miałem brutalność odpaloną i bym dostał bana. No wy... Ej. Ciężko ich w ogóle wyrzucić tą
I believe I can
Serio? Pójdę. A masz. Nie. Co to jest jakiś żart? Dajcie mi moją katanę, błagam was. Wyjazd. Kurde. Dzięki. Co to robi? Nie wiem, co to robi. Chyba może lepiej tego nie używam, bo nie wiem. Ała. Co to robi do końca? Ty wyjazd. Ty jeszcze nie wyjazd. Ty zaraz będziesz wyjazd. No e! No kurde, kiedy to... Nie! Jak się zdobywa tą manę?
O Jezu, tego nienawidzę. On jest serio tak denerwujący. Jezus Maria, widzowie, jak ja go szczerze nienawidzę. Wypierdzielaj. To ścisnąć niżej. Najbardziej denerwujące gówno w tej grze. Nie. Odsuń się. Nie no, wywalcie się. Błagam cię. Gościu. Nie stąd. Wypierdzielasz. Wychodź stąd. Nie, ty też. Ja go też nie lubię. Z nim się pobije. Widzicie, jak widzicie, gra nie jest prosta. Na pewno ten kamień giga pomaga. Bez niego bym w życiu tego nie zrobił. Leżeć. Pierdzielasz. O kurde. Nie fajnie. Dawaj, wal. Zrobiłem to. Udało się, widzowie. Zrobiłem to na filmiku. Nie wierzyłem w to tak szczerze. Ale udało się. Więc no. Filmik wiem, że jest trochę krótki i no, jest krótki, tak. Odpowiedziałem na pytanie, niestety niepełne, bo nie powiem, do której klasy chodzę. Jedyne, co właśnie mogę powiedzieć, to, że nazywam się Kamil. Wow, naprawdę. <laughs> Ciężko było się domyśleć. No, więc przeszliśmy następny poziom. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że dzisiaj dobijecie 6 łapek w górę i następny odcinek znowu powstanie. A na razie cześć.